Witam Was wszystkich serdecznie. Jesteśmy właśnie po igrzyskach i bardzo często słyszę takie opinie, że ym, poszło Polakom słabo, że wypadli poniżej e, oczekiwań. Ym, I dzisiaj taka moja refleksja, taka bardziej od, e, można by powiedzieć, z innej strony. Badam sportowców już e, bardzo długo i powiem Wam szczerze, że spotykam się właśnie z zawodnikami z różnych dyscyplin sportu w całej Polsce. Zawodnicy, niektórzy właśnie kadry Polski, kadry olimpijskiej i co jest ciekawe, ci zawodnicy nie mają zapewnionych badań wydolnościowych lub powiedzmy trenerzy nie chcą pracować na podstawie badań wydolnościowych. Bardzo często jest tak, że zawodnicy sami przychodzą do mnie na własną rękę, pracują ze mną e, przez cały rok, badamy, badamy ich e, cały czas systematycznie. Natomiast e, jako tako ci zawodnicy sami wykorzystują te badania, o ile są w stanie, bo e, powiedzmy nie ma takiego systemu, który miałby te badania e, normalnie wprowadzić w proces treningowy. I uważam, że jest to naprawdę bardzo duży potencjał, który w polskim sporcie niestety nie jest wykorzystywany. Nie wiem, z czego to wynika, czy, bo jakby mam swoje zdanie, na pewno gdzieś tam finansowo, ale z drugiej strony, jeżeli zainwestujemy jakieś pieniądze, a potem mamy mieć duży wynik i za tym idą kolejne pieniądze, to wydaje mi się, że warto. Ja przynajmniej tak robiłam, kiedy byłam trenerem kadry Polski właśnie w short tracku. A druga rzecz jest taka, że często jest tak, że trenerzy nie do końca wiedzą, jak wykorzystać te badania w procesie treningowym. No to tutaj jest kolejne rozwiązanie. Można się szkolić, można się szkolić, można zrozumieć i można wprowadzać w życie, bo ci zawodnicy, którzy byli badani, to oni jednak swoje wyniki maksymalne na ten moment osiągnęli. Także taka moja refleksja, bo również pracuję z zawodnikami za granicą, gdzie wiem, jak wygląda system badań wydolnościowych, jak wygląda system szkoleń i wprowadzania te badania w życie i naprawdę muszę Wam powiedzieć, że jest kolosalna różnica, więc mamy tutaj bardzo duży zapas i potencjał oczywiście. Pozdrawiam i do zobaczenia.